Ale trzyma się ten Ford. Kurwa.
Co ja takie kurwa...
Jesteś taka tempa pała jebana Max Power, że to jest chuj.
Kurwa, te lusterka są takie kurwa wielkie, jak kurwa...
Jeździsz, kurwa, jeździsz, jeździsz, a nie potrafisz jeździć, kurwa, na rower jutro wypierdalasz.
No to kurwa pierdolisz.
Naprawdę, jak Boga kocham.
Janek!
<laughs>
O! I tory.
Torami. Dobra, teraz skupienie.
Pit.
No co ty robisz, kurwa?
No, wyjechali nad nim, no co?
Na przeskok, był wyskok. Power oczywiście, kurwa, jak nie miał wyskoczyć, to wyskoczył.
I, i dół.
Janek! Prima aprilis! <laughs> O kurwa!
No właśnie się skończyło.
No właśnie, już się skończyło. No i teraz...
Patrz co. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No. U.
I tak. Ja usłyszałam, że był skok, to mówię, jadę, dobra, co będzie, to będzie.
Kurwa!